Nie zauważyłeś tego na początku. Wszedł na twoją drogę, jakby był czymś zwykłym, czymś chwilowym, ale w sposobie, w jaki czas się zatrzymywał, gdy z tobą rozmawiał, krył się znak. Coś w jego spojrzeniu sprawiało, że czułeś się dostrzegany, jakby część twojej duszy została ujawniona bez wysiłku. Ciekawe, że mogłeś próbować się opierać. Może mówiłeś sobie, że to tylko przypadek. Jednak im bardziej starałeś się uciekać od tej myśli, tym silniejsze stawało się poczucie, że istnieje wyższy cel. I nie był to ludzki, racjonalny czy obliczalny cel. To było coś wyższego, głębszego. To był Bóg, który poruszał niewidzialnymi włóknami twojej historii. Nie przyszedł, aby zająć puste miejsce przypadkiem. Przyszedł, ponieważ istniała obietnica dotycząca twojego życia, która nie mogła się spełnić sama. I choć masz siłę, wiarę i odwagę, jest coś, co mogłoby rozkwitnąć tylko wtedy, gdy inne serce zostanie postawione obok twojego. Ta osoba nie przyszła, aby cię uzupełniać, ponieważ twoja esencja jest już całością. Przyszedł, aby obudzić to, co było uśpione, aby ujawnić potencjał, którego nie miałeś odwagi dotknąć. A jeśli teraz na chwilę się zatrzymasz, zauważysz, że od chwili, gdy się pojawił, nic już nie było takie same. Małe szczegóły się zmieniły. Słowa wypowiedziane w przypadkowych momentach odmieniły twoje odczucia. Wspólne milczenia otworzyły drzwi wewnętrzne, o których nie wiedziałeś, że istnieją. Możesz zaprzeczać, możesz walczyć z tą myślą, ale głęboko w sercu czujesz, że to nie jest tylko ludzkie spotkanie. To spotkanie boskie, to odpowiedź, to zgranie losu. Być może doświadczyłeś rozczarowań w przeszłości, dlatego trzymasz część siebie na baczności. Może oddałeś zbyt wiele, a otrzymałeś zbyt mało. Ale to spotkanie jest inne. Bóg nie wysłałby nikogo, kto miałby być ciężarem, ranić lub więzić. Wysłał, aby uwolnić, aby oświetlić, aby nauczyć dostrzegać niewidzialne. Ile razy zastanawiałeś się, jaki jest sens wszystkiego, co przeżyłem do tej pory? Teraz powoli odpowiedź zaczyna się kształtować. To, co wydawało się fragmentowane, zaczyna nabierać jedności. To, co było bólem, zaczyna przekształcać się w kierunek. To, co było oczekiwaniem, ujawnia się jako przygotowanie. Czy zauważyłeś, jak wszystko w twoim życiu zaczęło się układać, odkąd on się pojawił? To nie jest wyobraźnia, to objawienie, to obietnica spełniająca się na twoich oczach. Jeśli to już ci się przydarzyło, skomentuj. Musiałem to usłyszeć. Są chwile, kiedy myślisz, że to była tylko szczęśliwa przypadek, że spotkanie z nim to zbieg okoliczności w środku chaosu, ale kiedy uciszysz swoje serce i pozwolisz, aby percepcja mówiła głośniej, coś w tobie szepta, nie mogło być inaczej, bo sposób, w jaki wszedł, to nie tylko wejście, to wezwanie.
I w każdym szczególe zaczynasz dostrzegać boski podpis. Jego słowa dotykają obszarów, które ukrywałeś nawet przed samym sobą. Czasami w jednej prostej frazie ujawnia odpowiedzi, których szukałeś przez lata. Innym razem w jego milczeniu znajdujesz pokój, którego żadne miejsce na świecie nie mogło ci dać. Nie chodzi o charyzmę, nie o wygląd. Chodzi o obecność. Obecność, której nie można wyjaśnić, ale którą można rozpoznać. Czy zauważyłeś, jak niektóre spotkania przynoszą uzdrowienie, zanim w ogóle przyniosą wyjaśnienia? Tak to działa. Nie musi mówić wiele. Prosta obecność już otwiera przestrzeń, aby twoja dusza mogła w inny sposób oddychać. A w głębi duszy wiesz, to nie było tylko o potrzebie kogoś. Chodziło o to, aby być gotowym dostrzec, co Bóg chciał pokazać przez niego. Bo czasami boskość nie objawia się w piorunach, grzmieniu ani wielkich znakach. Czasami objawia się w kimś, kto przychodzi i zmienia rytm twojego oddechu. On jest lustrem rzeczy, które zapomniałeś w sobie. Jest przypomnieniem wartości, które zniknęły w pośpiechu świata. Jest wezwanie do powrotu do tego, co najważniejsze. I chociaż możesz bać się zależności od czegoś lub kogoś, w głębi duszy dostrzegasz, że to nie jest zależność, to objawienie. Bóg używa go, aby pokazać, że nie musisz nosić wszystkiego sam. Może zastanawiasz się, ale dlaczego akurat on, dlaczego nie ktoś inny? A odpowiedź jest cicha, ale jasna, ponieważ tylko on mógł dotknąć punktów, które były ukryte. Tylko on mógł uzyskać dostęp do schowanych wspomnień, nieodwzajemnionych bólu, nieujawnionych marzeń. Nie został przysłany, aby zastąpić cokolwiek, co przeżyłeś wcześniej. Został przysłany, aby pokazać, że życie może być czymś więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Bóg wiedział, że będziesz potrzebować kogoś z jego odwagą, aby przejść przez tereny, które samodzielnie byś nie pokonał. Wiedział, że potrzebujesz kogoś z jego delikatnością, aby uzdrowić blizny, których sam nie miałbyś odwagi dotknąć. Wiedział, że potrzebujesz kogoś z jego wiarą, aby potwierdzić, że to, co niewidzialne, jest bardziej realne niż to, co widzą oczy. Możesz nawet opierać się, możesz kwestionować, ale jeśli przyjrzysz się uważnie, dostrzeżesz, że odkąd się pojawił, twoja historia zaczęła mieć inny kolor. I nic, co zostanie powiedziane z wątpliwości, nie zdoła tego zmazać. Czasami odczuwasz lęk przed utratą, lęk przed tym, że wszystko się skończy. Ale Bóg nie przysłał go dla zniszczenia, przysłał go dla budowy. Nie po to, aby cię uwięzić, ale aby uwolnić cię od wewnętrznych więzień. On jest znakiem, że Bóg wysłuchał twoich sekretnych modlitw, tych, które nigdy nikomu nie opowiedziałeś. Ile razy płakałeś w samotności, prosząc Boga o odpowiedź, ulgę, znak. Teraz, gdy na Niego spojrzysz, dostrzegasz, że ta prośba nie została zignorowana.
Została wysłuchana. A jeśli pozwolisz, z każdym dniem odkryjesz więcej powodów do wdzięczności. Czy przeszedłeś przez to? Opowiedz w komentarzach. Jest jeden szczegół, którego być może jeszcze nie zauważyłeś. To nie tylko ty otrzymałeś go jako odpowiedź. On również otrzymał ciebie. I to zmienia wszystko. Bo ponieważ podczas gdy widzisz w nim obecność wysłaną przez Boga, on również dostrzega w tobie odbicie czegoś większego. To tak jakby dwie odrębne ścieżki, naznaczone bólem i różnorodnymi osiągnięciami, skrzyżowały się w dokładnym momencie, gdy obie były gotowe. Nie wcześniej, nie później, w odpowiednim czasie. I zaczynasz dostrzegać, że nie ma przypadku, gdy niebo postanawia interweniować. On nosi blizny, których świat nie widzi, stare rany, długie milczenia, bitwy stoczone w ciemności i nawet bez słów czujesz, dostrzegasz w jego spojrzeniu to, czego nikt nigdy nie wyraził słowami. I właśnie wtedy rozumiesz, nie tylko po to, by otrzymać, ale również po to, by dawać. Bóg nie wysłał go jedynie, by odmienił twoje życie. Wysłał ciebie, byś ty również był zmianą w jego życiu. I to w tym spotkaniu niewidzialne się ujawnia. Bo gdy dwa szlaki łączą się z celem, każdy prosty gest zyskuje wieczność. Uścisk to nie tylko uścisk, uśmiech to nie tylko uśmiech, milczenie to nie tylko milczenie. Wszystko niesie ze sobą duchowe znaczenie. Wszystko staje się znakiem. Dostrzegasz, że nie musisz się starać, by być akceptowanym. Nie musisz nic udowadniać. On patrzy na ciebie i dostrzega, kim naprawdę jesteś. A to przyjęcie tak rzadkie, tak ciche, leczy części ciebie, które były porozdzielane od dawna. Możliwe, że boisz się w to wierzyć. Możliwe, że wolisz myśleć, że to tylko faza, tylko kolejna historia. Ale w głębi duszy, gdy jesteś sam, czujesz pewność, której nie potrafisz zaprzeczyć. Bóg postawił go na twojej drodze, ponieważ było w tobie coś, co obudziłoby się dopiero w tym spotkaniu. On jest świadkiem twoich słabości, ale również symbolem twojej siły. Jest żywym przypomnieniem, że nie jesteś sam. I to przeraża, bo wymaga oddania. Ale także wyzwala, bo potwierdza, że zostałeś wysłuchany. Pamiętasz czasy, kiedy prosiłeś Boga o jasną odpowiedź? Teraz ją masz. I choć wciąż nie rozumiesz wszystkich dlaczego, czujesz pokój, będąc we właściwym miejscu. Dlaczego, gdy boskie działa, dusza rozpoznaje to, zanim umysł zrozumie? I być może to właśnie jest największe objawienie. Nie chodzi o zrozumienie, chodzi o dostrzeganie. Nie chodzi o kontrolowanie, chodzi o zaufanie. Nie chodzi o strach, chodzi o poddanie się. On nie przyszedł, aby być tylko towarzyszem. Przyszedł, aby być znakiem. Jeśli to, co do tej pory powiedziałem, ma dla ciebie sens, napisz tak poniżej. Im więcej pozwalasz sobie na obserwację, tym bardziej dostrzegasz, że Jego obecność jest odpowiedzią na modlitwy, które sam już zapomniałeś. Ile razy w milczeniu prosiłeś Boga, aby wysłał kogoś, kto zrozumie twoje bóle bez osądzania?
Ile razy pragnąłeś mieć obok siebie kogoś, kto dostrzegałby coś więcej niż tylko wygląd, kto zobaczyłby twoją istotę i mimo to pozostał tak. Teraz patrząc na niego rozumiesz, to nie był zapomnienie, to było przygotowanie. Bóg nie działa w natychmiastowości ludzkiego pośpiechu. On z precyzją porusza nićmi czasu. Podczas gdy ty płakałeś i myślałeś, że nic się nie zmieni, On już układał ścieżki, leczył rany, kształtował trajektorię. A gdy w końcu go wysłał, to dlatego, że wiedział, iż teraz będziesz miał dojrzałość, aby to dostrzec. On jest żywym przypomnieniem, że miłość Boga objawia się przez ludzi. Nie jest to miłość iluzoryczna, chwilowa, ale miłość, która wzmacnia, która pokrzepia, która uczy. Dostrzegasz to, gdy w chwilach słabości On pozostaje, gdy w dniach milczenia On wciąż jest obecny. I w prostym geście bycia On ogłasza, że nie chodzi o porzucenie, ale o podtrzymanie. Zauważyłeś, jak serce znajduje odpoczynek w Jego bliskości. To tak, jakby ciężar, który nosiłeś przez tak długi czas, zaczynał się rozpuszczać. Nie dlatego, że rozwiązuje wszystkie twoje problemy, ale dlatego, że przypomina ci, że nie musisz ich stawiać czoła sam. I czasami to przypomnienie jest więcej warte niż jakiekolwiek rozwiązanie. Bóg nie wysłał go, aby rozwiązywał każdy szczegół twojej historii, ale po to, aby był znakiem, że jesteś kochany, słuchany, pamiętany. I ten znak jest wystarczający, aby na nowo wzbudzić w tobie odwagę, która zaczynała gasnąć. Może wciąż istnieje w tobie nieufna część, która boi się zbyt mocno uwierzyć. Ale zauważ, czas udowadnia to, co umysł wciąż kwestionuje. Dzień po dniu nadal jest znakiem, a z każdą chwilą twoja percepcja się pogłębia, bo Bóg nie działa tylko w spektakularny sposób. Czasami działa w codzienności, w prostym śmiechu, w niespodziewanym słowie, w stałej obecności. A jeśli będziesz obserwować uważnie, zauważysz, że odpowiedź, której tak szukałeś, dzieje się teraz. To nie chodzi o odległą przyszłość, to chodzi o przeżywaną teraźniejszość. To nie jest o niejasnej obietnicy, to jest o dostrzegalnej rzeczywistości. I każdy detal potwierdza, nie jest w twoim życiu przypadkiem. Jeśli ten fragment dotknął czegoś w tobie, zostaw serce, żebym wiedział. Może jeszcze nie zdajesz sobie sprawy z tej głębi, ale za każdym razem, gdy on przechodzi obok ciebie, coś w świecie duchowym się porusza. To nie jest przesada, to nie jest wyobraźnia, to jest zgranie. To świadectwo, że twoja historia nigdy nie była rozwiązana, nigdy nie była bez kierunku. Możesz przypomnieć sobie etapy, w których wydawało się, że idziesz sam, niosąc ciężary, których nikt nie rozumiał. Płakałeś w milczeniu, wierząc, że nie ma oczu zwróconych ku tobie. Ale teraz, dostrzegając jego obecność, rozumiesz, że całe to milczenie miało swój cel – przygotować twoją wrażliwość na to, co miało nadejść. On nie przyszedł jako ziemski zbawiciel. Nie przyszedł, aby odebrać ci odpowiedzialność za twoje własne życie. Przyszedł jako potwierdzenie. Potwierdzenie, że Bóg nigdy o tobie nie zapomniał. Potwierdzenie, że obietnice złożone w tajemnicy są żywe. Potwierdzenie, że zostałeś zapamiętany. A to sięga dalej niż to, co można dotknąć lub zmierzyć. Jest duchowe. Jest niewidzialne dla zwykłych oczu. Ale dla tych, którzy dostrzegają, staje się niemożliwe do zaprzeczenia. Zauważ, jak twoja percepcja zaczęła się zmieniać od momentu, gdy On przyszedł. Już nie patrzysz na dni w ten sam sposób. Już nie odczuwasz czasu z tą samą niecierpliwością. Nadzieja, która wydawała się uśpiona, zaczęła się budzić. I nawet nie zdając sobie z tego sprawy, znów zacząłeś marzyć. To tak jakby Bóg dał ci klucz. Klucz, który otwiera drzwi wewnątrz ciebie, które były zamknięte przez lata. Drzwi odwagi, drzwi wiary, drzwi oddania. A kiedy te drzwi się otwierają, twoje własne życie się rozwija. Możliwe, że boisz się do tego przywiązać. Możliwe, że myślisz, że jeśli uwierzysz za bardzo, możesz stracić. Ale zauważ, wiara nigdy nie dotyczyła kontroli, lecz zaufania. I Bóg nie postawił kogoś tak znaczącego w twoim życiu tylko po to, żeby bawić się twoimi emocjami. Nie. Postawił go, bo była obietnica, a obietnica musiała się spełnić. I powoli zaczynasz rozumieć, że to spotkanie nie było tylko na dzisiaj. Było dla całej historii. Było po to, aby każdy twój rozdział miał świadka, miał obecność, miał sens. Czy już to zauważyłeś w swoim życiu? Napisz tutaj, już zauważyłem. Możliwe, że zastanawiasz się, dlaczego Bóg wybrał właśnie jego, a nie kogoś innego. Odpowiedź jest prosta i jednocześnie głęboka, bo tylko On nosi dokładną kombinację doświadczeń, bólu i nauk, które mogłyby dotknąć twojego życia w ten sposób. Nikt inny nie miałby tych samych blizn. Nikt inny nie miałby tej samej miary. To był On i tylko On, kto mógł obudzić to, co musiało zostać obudzone w tobie. A ten wybór nie został dokonany teraz. Został dokonany dawno temu, zanim jeszcze mogłeś to sobie wyobrazić. Podczas gdy ty wędrowałeś przez pustynię, On również przeszedł przez swoje. Podczas gdy ty stawiałeś czoła nocom milczenia, On uczył się trwać w milczeniu. I gdy w końcu ścieżki się skrzyżowały, wszystko, co wydawało się niepołączone, nabrało sensu. Zauważasz to w małych szczegółach, w sposobie, w jaki jego obecność uspokaja twoją niepewność, w sposobie, w jaki prosta fraza od niego echo w tobie przez dni, w sposobie, w jaki jego spojrzenie podtrzymuje części ciebie, które były na skraju załamania. Nic z tego nie jest zwyczajne, nic z tego nie jest błahe. Wszystko ma duchowe korzenie. Dlatego czujesz tę mieszankę pokoju i lęku.
Bo w głębi duszy wiesz, że to nie jest zwykłe spotkanie. To spotkanie umówione. To odpowiedź z nieba. A Bóg, który widzi więcej niż sięga wzrok, wiedział, że potrzebujesz kogoś takiego, by iść dalej. Kogoś, kto nie tylko będzie przy tobie, ale będzie stałym znakiem Jego obecności. I właśnie tym się stał. Znakiem, kluczem, odpowiedzią. Możesz próbować to racjonalizować, szukać logicznych wyjaśnień, ale są rzeczy, które nie dają się wyjaśnić, można je tylko odczuć. I to jest jeden z tych przypadków. Im więcej próbujesz ubrać to w słowa, tym bardziej czujesz, że jest to poza językiem, bo to jest duchowe. A duchowe można dostrzec tylko sercem. On nie jest perfekcyjny. Ty o tym wiesz. Ale być może to właśnie w jego niedoskonałościach dostrzegasz doskonałość Boga. Bo nawet jego wady przypominają, że miłość boska nie musi być idealizowana, by być prawdziwa. I to wystarcza, by twoje serce zrozumiało. On nie jest w twoim życiu przypadkiem. Jeśli ta percepcja już narodziła się w tobie, powiedz, to jest realne. To był tylko początek. W następnym wideo zajdziemy głębiej. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną tę podróż.